Każdą przestrzeń możemy powiązać z dowolną ilością procesów. Na przykład możemy powiązać naszych kontrahentów z umowami, fakturami czy pismami. Sprawdźmy, w jaki sposób to zrobić. Dodajmy przestrzeń kontrahenci do procesu akceptacja umowy. Przechodzimy do procesu i klikamy w koło zębate znajdujące się w prawym dolnym rogu. Jeśli nie jesteś administratorem lub ownerem aktualnej organizacji, to ten przycisk nie będzie dla Ciebie dostępny. Klikamy w edytuj i przechodzimy do kreatora procesów. Dodajmy przestrzeń kontrahenci do pierwszego formularza Dodaj umowę. Przestrzenie dodajemy do formularza jako wtyczki. Uzupełniamy pole etykieta wtyczki. Wybieramy odpowiedni kafelek z typem wtyczki Przestrzenie nazw. Określamy, czy uzupełnienie tej przestrzeni na formularzu będzie wymagane, czy też nie. Sekcje nieedytowalne pozostawiamy bez zmian. Zastosowanie nieedytowalnych pól ma sens tylko wówczas, gdy to pole jest uzupełniane przyciskiem lub zewnętrznym serwisem. W konfiguracji wtyczki Przestrzenie nazw określamy również, czy wtyczka może przyjmować wiele wartości. W przypadku naszego procesu, akceptacja umowy, jeżeli założymy, że umowa może dotyczyć tylko jednego kontrahenta, to zostawiamy nie w tej sekcji. Natomiast jeśli umowa może dotyczyć wielu kontrahentów, to zaznaczając tak, dajemy użytkownikowi możliwość wybrania w tym polu więcej niż jednego kontrahenta. Z listy przestrzeni wybieramy odpowiednią przestrzeń i klikamy Zapisz. Każde nowo dodane pole przechodzi na koniec listy pól. Przenieśmy kontrahenta na początek formularza. Wtyczka GUS została już użyta przy opisie kontrahenta w przestrzeniach, dlatego jest zbędna na formularzu. Usuńmy ją. Aby wydać nową wersję procesu, przechodzimy do ostatniego kroku i klikamy dalej. Wybieramy Publikuj i klikamy tak. Od tej pory dla nowych zadań obowiązuje nowa definicja procesu już z naszą przestrzenią.
Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnij o subskrypcji i do usłyszenia w następnym odcinku.